Hej, niebogo, jakieś wojsko idzie drogą. Schowaj pieniądze, schowaj zegarek. Kryj się, kryj. A ja myślałem, że to oni, że to banda bandę goni, a to czerwoni, czerwoni. Kryj się, kryj. A ten gruby, co na przedzie, na kradzionym koniu jedzie, to Rokossowski, marszałek Polski. Kryj się, kryj. A ja myślałem, że to Trzelik, że to kryty słomą chlewik, a to bolszewik, bolszewik. Kryj się, kryj. Przyjdą nocą, uh, zgwałcą srodze, o, na kradzionej gdzieś po drodze. Zostawią dzieckiem, z dzieckiem, radzieckiem. Kryj się, kryj. A ja myślałem, że to śmieci, że to gówno z nieba leci, a to Sowieci, Sowieci. Kryj się, kryj.